Bank Pekao S.A. Bierz życie za rogi.
Witam was w kolejnym odcinku Bierz życie za rogi. Ja jestem Marcin i dzisiaj odwiedzam Pawła Proziego i mamy do zrealizowania trzy fajne wyzwania. Prozi jest tańcerzem oraz podróżnikiem.
I ten odcinek będzie nietypowy.
Wow, wow. Adam, żyjesz? Żyję, żyję. Jesteśmy ekipą w Gdańsku. I zapnijcie pasy, bo w tym odcinku przenosimy się daleko poza granice Polski. Dlaczego? Już wam objaśniamy. Sprawa jest prosta. Prozi ma do nagrania projekt taneczny, w którym będzie musiał tańczyć w 46 różnych państwach Europy.
Dlatego jutro wybierzemy się do jednego z nich.
No dobra, ale do którego?
Słuchajcie, mam monetę.
Moneta.
Pyk! <laughs>
Okej, a reszka Malta, orzeł Sztokholm.
Uwaga.
Malta!
Malta! <laughs> Muzyka tutaj nie jest przypadkowa. Jako że lecimy za granicę, to dlaczego miałbym wam o Malcie nie opowiedzieć? Także szykujcie się też na nowe przygody Travelgramera, które pojawią się już niedługo.
GoPro Buzi to super ćwiczenie dla każdego, kto chce zostać lektorem. Sprawdźcie.
Bank Pekao S.A. Bierz życie za rogi.
Tak to jest z influencerami się wybrać. Uwaga! Na pięknej i słonecznej Malcie będziemy mieć trzy wyzwania. Zatańczę choreografię taneczną, którą mi pokaże Prozi. Jako że Prozi też jest fotografem, to sami będziemy musieli zrobić sobie zdjęcie w locie. Oraz będziemy musieli zdążyć na zachód słońca, gdzie dowiemy się, co to dla Proziego znaczy brać życie za rogi. Czas na nasze pierwsze wyzwanie. Prozi nauczy mnie tańczyć choreografii i później zatańczymy ją w kilku miejscach. Do dzieła.
Tak jest, tak jest. Lecimy z pierwszymi krokami. Jako że tańczymy street dance, jak przystało na street dancerów, zaczynamy na ulicy. Zaczynamy od nauki ruchu rękoma. Dokładamy do tego nogi. Kopiemy niewidzialną piłkę, która spada i zamienia się w energię i robimy walkę. My z Marcinem zrobimy lustrzane odbicie na początek. Dwa. I teraz widzisz to i spotykają się tutaj. Super, super.
Wow! Pierwszy etap za nami.
Pum, pum, cyk i kopniak. Pum. I 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4.
Mamy to!
Mamy to!
Przy okazji chciałbym wam wspomnieć, że to były moje trzy najcięższe oraz najaktywniejsze dni wyjazdowe. Wstawaliśmy na wschód, a kończyliśmy pracę w nocy, więc cały wyjazd był dla naszej trójki niemałym wyzwaniem, ale też świetną przygodą. Przejechaliśmy na wyspę Gozo, gdzie mamy do zrobienia drugie zadanie i będziemy musieli zrobić sobie samemu zdjęcie w locie. Jesteś gotowy?
Zawsze.
Akcja! Prozi ma już swój sprzęt z małym statywem.
Tak jest, gotowy do wyzwania, lecimy z tym. Przy ustawieniu najważniejszy jest kadr i musimy dobrze wyczuć timer.
Uwaga, ja teraz też zacznę sobie robić fotę. Czuję, że to słoneczko i ta droga może zrobić fajny kadr z moim szerokim obiektywem.
Timer zazwyczaj ma 10 sekund lub 3. W 3 raczej tam nie dobiegnę, a na pewno nie zdążę skoczyć. Także odpalam tryb 10 sekund i robi 3 zdjęcia.
Co tam się dzieje, co tam się dzieje?
Teraz ustawiam timer na 5 sekund. O! Cwaniak włączył 3 zdjęcia! Lepszy chłopak.
Nice.
Nailed it!
No pierwsze zdjęcie trochę nie wyszło. Teraz ustawiam 5 zdjęć. Czy mi się uda? Dobra. Uwaga, mamy to. I my właśnie biegniemy na zachód słońca. Stałym elementem tej serii są pytania do naszego gościa. Tym razem, Prozi, mam do ciebie dwa. Dobrze, mamy dobrego oświetleniowca z tyłu.
Tak jest.
Pawle, powiedz mi, co to znaczy dla ciebie brać życie za rogi?
Dla mnie to znaczy spełniać marzenia i robić swoje mimo wszelkich przeciwności losu, jak na przykład brak słońca przy nagrywkach.
Tyle podróży, jeszcze tyle nagrywasz oraz robisz zdjęć. Kto jest dla ciebie największym wsparciem?
Największym wsparciem jest dla mnie oczywiście rodzina, dziewczyna Kasia i Ziben, z którym podróżuję i nagrywam klipy Dancetrottera.
No i czasami ekipa, z którą po prostu inne klipy nagrywasz.
Wiadomo.
To by było na tyle w tym podróżniczym odcinku Bierz życie za rogi. Moim gościem był Paweł Prozi. Czekajcie na odcinek Dancetrottera oraz Travelgramera. No i co? Pozdrawiamy! Bang!
Bank Pekao S.A. Bierz życie za rogi.